Witam wszystkich bardzo serdecznie na drugim sportowym spotkaniu integracyjnym pod nazwą Grać w piłkę każdy może, zorganizowanych przez Warsztat Terapii Zajęciowej przy Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Konstantynowie.
Witam Was bardzo serdecznie na terenie kompleksu sportowego w Konstantynowie. Cieszymy się, że po raz kolejny warsztaty terapii zajęciowej w Konstantynowie podjęły się trudu organizacji rozgrywek sportowych, tak to możemy określić. Cieszę się, że jest taka duża frekwencja, co może świadczyć o tym, że rywalizacja będzie bardzo mocna. Chciałbym życzyć przede wszystkim, mam nadzieję, że za pół godziny wyjrzy słońce i życzę tego słońca przede wszystkim. Po drugie, życzę wspaniałych wyników. Myślę, że sukces odnieśli dzisiaj wszyscy, którzy tutaj przyjechali, bo nie tylko zawodnicy biorący udział w rozgrywkach, ale ci, którzy będą kibicowali, którzy będą się solidaryzowali z tymi, którzy będą zmagać się w rozgrywkach piłkarskich.
Wieczorem, wieczorem, kiedy gwiazdy mocno śnią. Wieczorem, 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 zaśpiewamy razem sobą, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, hej, hej, bawmy się, hej, hej, śmiejmy się.
No to dzięki wam dzisiaj ta no, dość spora grupa osób przyjechała do Konstantynowa grać w piłkę nożną.
Tak, tak. E,
Mecze są oczywiście ustawione.
nie, mecze nie są, nie są ustawione. Wszystko będzie odbywało się po prostu.
Zasady fair play.
E, tak, tutaj nic, nikt nie, sędzia nie jest kupiony, że tak powiem. Tu ma być wszystko sprawiedliwie rozegrany mecz. E, drużyn e, czynnych, które biorą udział, jest osiem. E, możemy wymienić.
Możemy wymienić, kto przyjechał?
Przyjechał warsztat terapii zajęciowej z Kodnia, warsztat terapii zajęciowej z Parczewa, warsztat terapii zajęciowej z Białej Podlaskiej, Środowiskowy Dom Samopomocy Międzyleś, Środowiskowy Dom Samopomocy Biała Podlaska, Warsztat terapii zajęciowej Konstantynów. Czy kogoś nie pominęłam? Parczew. Warsztat terapii zajęciowej Parczew, tak.
To w takim razie już między, międzypowiatowe nawet w tym momencie te rozgrywki, te spotkanie.
W tym roku tak, bo w tym roku zaprosiłam właśnie warsztat terapii zajęciowej z Parczewa.
Na czym polega cała impreza? Druga sportowa impreza integracyjna pod tytułem Grać w piłkę każdy może.
Jak wiadomo, każda jedna impreza sport, y, y, polega na integracji, na integracji osób niepełnosprawnych, tak? Na wspólnie spędzonym czasie, na świetnej zabawie. My w, jako warsztat terapii wpadliśmy na pomysł zorganizowaniu ruchowej imprezy, prawda? Rehabilitacji ruchowej. Z tego względu, że no wiadomo, gdzie jeździmy, są festiwale muzyczne, są festiwale typu tańca, plastyczne, a my jesteśmy nastawieni na e, taką rehabilitację ruchową.
Są jakieś atrakcje dodatkowe? Wiem, że są karatecy z Janowa Podlaskiego.
Tak, tak. Zaprosiliśmy do współpracy, zresztą już wcześniej została nawiązana współpraca z klubem Karate i Fitness, gdzie zapraszaliśmy do siebie, e, do placówki. No i wpadliśmy na taki pomysł i za zgodą pana Mariusza Wajszczuka i pani Sylwii Dąbrowskiej wpadliśmy na taki pomysł, żeby ich zaprosić tutaj, żeby mogli się oni również zapro- za- e, zaprezentować, że tak powiem, i żeby ten czas był jakiś zapełniony, żeby nie tylko piłka, żeby inni uczestnicy, którzy nie biorą udziału, żeby mogli sobie brać udział w fitness i w karate. I jeszcze dodam, warsztat terapii zorganizował konkurs plastyczny, także również będziemy, tak, będziemy zapraszać do tego udziału. Związano to wszystko, konkurs plastyczny związany z piłką nożną.
Wójcie, chociaż pogoda nie dopisała, to publiczność i zawodników jest bardzo dużo. Mowa o kolejnym spotkaniu integracyjnym w Konstantynowie. Zjechały się domy pomocy społecznej, warsztaty terapii zajęciowej, no i rozpoczynają gry w piłkę nożną.
To po raz kolejny tego typu impreza odbywa się w Konstantynowie, po raz drugi w tym roku. Frekwencja świadczy o tym, że zaczyna się ona cieszyć dużą popularnością, pomimo warunków pogodowych, ale tak jak powiedziałem, za, myślę, że za godzinę będzie piękne słońce i to rozweseli towarzystwo, ale myślę, że <laughs> Najlepsza, najla, najlepsza zabawa przed nami.
Wcześniej wójt mówił, że za pół godziny.
Myślę, że naj, największą zabawą i radością nas wszystkich to jest uśmiech osób niepełnosprawnych i myślę, że tutaj będzie dużo powodów do uśmiechu. Cieszę się z faktu, że tyle warsztatów, domów środowiskowych, domów pomocy społecznych bierze udział, bo to świadczy o jakimś tam zaangażowaniu kierowników, zaangażowaniu osób, które odpowiadają za funkcjonowanie tego typu domów. No i myślę, że warunki, jak, na jakich będą się rozgrywały, na jakich będzie się rozgrywał ten turniej, to też chyba są do pozazdroszczenia, bo chwalimy się naszym kompleksem sportowym, zawsze się nim chwaliliśmy, bo jest to naprawdę nasza wizytówka.
Faworyci?
Faworytów trudno w tej chwili przewidzieć, ale zawsze trzeba być za gospodarzami. Jako gospodarz to chciałbym, żeby to był, były warsztaty terapii zajęciowej w Konstantynowie, ale myślę, że najważniejszy cel to jest zabawa, to jest integracja, to jest solidarność z tymi osobami. Widzę, że nawet odbędzie się piękny pokaz karateków z Janowa. To taka, taka fajna nowinka i myślę, że będzie to co podziwiać, bo to są naprawdę osoby, które się mogą już poszczycić dużymi umiejętnościami i myślę, najważniejszy jest cel. Cel spotkania, solidaryzowania się z tymi ludźmi i wspólnej zabawy.
Proszę Państwa, widzę, że do
No właśnie, co robicie w Konstantynowie?
E, prowadzimy pokaz, propagujemy karate Kyokushin i zachęcamy do, e, do uprawiania tej sztuki walki.
E, sztuka, sztuki walki to dla osób niepełnosprawnych ciekawa forma terapii?
E, przede wszystkim chodzi tutaj o sport i zachęcenie do, do ruchu, do, do, do sportu, do tej dyscypliny. Nie skupiamy się głównie na technikach samych w sobie, ale do tego, żeby propagować jakąkolwiek kulturę fizyczną.
E, dużo jest osób, które chcą uczestniczyć w takich zajęciach. E, dużo, dużo macie osób niepełnosprawnych, których, którym pomagacie? Dopiero zaczynacie tą, tą działkę.
E, dzisiaj jest to debiut, jeżeli chodzi o pracę z osobami niepełnosprawnymi, ale wstępnie rozważamy współpracę z W T Z Konstantynów, żeby takie zajęcia prowadzić w dziedzinie karate, ale tak, także i fitness.
To są jakieś specjalistyczne zajęcia? Inny, inny, inny typ y, treningów?
Inny typ treningów, tak jakby powiem, inny adept w ogóle. Wiadomo, że, że trzeba to dostosować do, do, do osoby, pra-, do predyspozycji takiej osoby, ale wszystko jak jakby jest do zrobienia.
Jak przebiegał, ile trwały mecze, e, czy było ciekawie, czy były faule, czy były karne, no i trzy pierwsze miejsca kto zdobył?
No, ech. Pierwsze miejsce Międzylesie. No, rywalizacja była bardzo ciężka. No, fauli było dużo, karnych było dużo. No, w ogóle jest przednia zabawa, to traktujemy nie jak, jak jakieś mecze podstawowe. <laughs> No ale ogólnie chodzi o zabawę, chodzi o zabawę, chodzi o integrację, chodzi o to, żeby to jakoś zintegrować tą społeczność taką.
Czyli pierwsze Międzyleś, drugie
Tak. Drugie Koden i Caritas Biała Podlaska, trzecie miejsce.
Ko- Kodeń.
Drużyna z Międzylesia pokazała, jak się gra w piłkę nożną i myślę, że nie tylko te drużyny, które dzisiaj brały udział, mogą brać przykład, ale również dru- polska drużyna piłki nożnej może brać przykład z drużyny w Międzylesiu, z Międzylesia, dlatego bardzo gorąco gratulujemy. Myślę, że każda z drużyn pokazała swoje umiejętności. One naprawdę były wspaniałe. Myślę, że y, słowa podziękowania i gratulacji należą się wszystkim, dlatego w imieniu organizatorów gratulujemy i wszystkim ogromne brawa. Pragnę podziękować Wam, pragnę podziękować Waszym opiekunom, pragnę podziękować wszystkim tym, którzy y, przygotowali te takie imprezy towarzyszące, y, grupę fajnych y, karateków, tych, którzy prowadzili zajęcia taneczne, plastyczne. Pierwsze miejsce, słuchajcie, i taki puchar. Drużyna z Międzylesia, najlepsza drużyna dzisiejszego turnieju. Gratulujemy i wszystkiego dobrego. Gratulujemy, gratuluję, gratuluję. Gratuluję pięknej obrony.